Paweł, Roman i Ghost Rider rankiem udali się do Warszawy po odbiór lad chłodniczych. Rozmiar i waga sprzętów zaskoczyła kierownika, ale oczywiście nie zamierza odpuścić.
Nie wolno, proszę pana, jest nowa kostka położona i zaraz będzie pan płacił karę.
No taka kostka by nie była przystosowana.
Proszę pana, nie jest. Administracja nie pozwala po tym jeździć.
O!
Problem jest.
Problem.
To jakiś człowiek z administracji tu się przyczepił, nie można tu wjeżdżać.
Nie wolno?
Nie. Dobra, panowie, żarty się skończyły, ale chyba mamy naprawdę poważny problem. Dobra, wyjmujcie te paleciaki z tego, tego, a ja dzwonię po Szymona, bo my nie damy tu sobie rady.
Dobra, biegnij do niego.
Dobra.
Chodź, Roman, wyciągniemy te paleciaki.
No.
Potrzebuję twojej pomocy, jestem w Warszawie na ulicy Pańskiej. Mógłbyś tu przyjechać?
Mm, no to dzisiaj?
No dzisiaj, bo przyjechałem po dwie lady chłodnicze, okazało się, że to jest chyba pięć tych lat, już nie wiem, w tych nerwach nawet ich nie policzyłem. Pięć lat chłodniczych, takich bardzo dużych i na busa ich nie dam rady.
Człowieku, no to Pańska to jest centrum Warszawy, no.
Dawaj, jakbyś mógł, ile, za ile czasu możesz tu podjechać?
Gdzieś około godzinki wcześniej.
To dawaj, no na razie. Dobra, e, słuchajcie, ja tutaj e, trzymamy miejsce na Szymona. Najlepiej było coś tu położyć, wiesz? Czekaj, jest jaka... Ja, ja włożyłem też paletę. Weź paletę z tego busa, dawaj. Weź paletę. Dobra, dawajcie. Postaw tą paletę, no dobra.
Dobra, stoi.
Dobra, dawaj. Ja mam rękawiczki, biorę i jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dawajcie, panowie, raz, dwa, trzy.
Dobra.
Żeby to nie walnęło. Dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, czekaj, chwileczkę. Trzymaj go, ja go obrócę.
No, no, jedziemy.
Dawaj, Romek, bo tu się robi nieciekawie już.
Czekaj.
Romek musi to pchać.
No, no, no.
Ale ja muszę wyprostować paleciaka.
No to ja muszę trochę przesunąć. Gdzieś idzie jak po sznurku.
Nie za szybko, nie za szybko. Stój, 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 stój. Uwaga, powoli, powoli, powoli. Czekaj, weź usiądź.
Dobra. Ruchy, ruchy, panowie, ruchy.
Na takich pełnych napięcia próbach minął czas do przyjazdu Szymona. W kontenerze jego ciężarówki wszystkie lady zmieszczą się bez dwóch zdań. Pozostaje kwestia załadunku.
O, Szymon przyjechał.
A, no widzę. Dobra, Romek, masz tutaj, przejmuj stery, ja idę do Szymona.
No dobra.
Cofaj tutaj, rozkładamy się i bierzemy. Ghost, na co ty czekasz? Dawaj tą lodówkę tutaj.
To dawaj, odjeżdżaj, wołaj tych Romanów swoich. Może byś się nie schował tym busem tam, co?
Ja tam podjadę, no.
To weź tam tym busem.
Ghost, na co ty czekasz? No dawaj to.
Szymon!
Co?
Masz chwilę?
I jeszcze ja do was do pomocy?
No, bo trzeba we trzech.
Chłopie!
Bo trzeba we trzech, trzeba trzymać jeden, musi trzymać.
Trzeba sobie było wziąć ludzi. Ale Paweł ten temat wymyślił, co? Tak. Daj spokój.
Bardzo dobry temat, będą mieli co rozbierać.
Idź ty, Paweł, wiesz co? Ja bym taki złom jeździł codziennie, to byś Pawłowy wyższym jeździł?
Zobacz, tak, zobacz ile kabli jest, człowieku.
Polonezem, a nie G L-em.
Kabli.
Dawaj tam, tam jedź, w tamtą stronę.
Chłopie, to jest szajs, złom.
No dawaj to.
Ale na co dawać?
No do przodu jeszcze, bo się...
No do tyłu jeszcze, bo przecież to się przewali. Dobra, stój.
Ty, bo ona pod kosem, zobacz.
No nie umiecie ustawić tej lady, no już. O! Halo?
Halo, cześć Paweł.
No cześć.
Powiedz mi, gdzie ty jesteś?
No ja teraz aktualnie to jestem w centrum Warszawy, na ulicy Pańskiej.
Ale co ty tam robisz?
No taki fajny temat, lady chłodnicze się trafiły i po prostu wyskoczyłem busem z chłopakami na chwilkę.
Co? Lady chłodnicze? Chłopie, po tonę złomu ty pojechałeś w centrum Warszawy?
Jeszcze wezwałem Szymona, bo tutaj tych lat się okazało trochę...
Wziąłeś jeszcze Szymona do tego? Po tonę złomu?
To nie jest to...
Ja pierdzielę.